Wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Byłem w cave'ie. Byłem sobie w cave'ie i ogólnie to szukałem głównie redstone'a i kopiąc redstone'a znalazłem 13 diamentów w sumie. Trochę emeraldów, trochę złota. Także tak to wygląda. Generalnie to w tym odcinku chciałbym sobie ogarnąć z wami. Aha, jeszcze jedną rzecz. Tam już pewnie widzieliście przed chwilą kawałek czegoś. To mamy, to mamy. Taki krótszy odcinek chciałbym sobie zrobić. Chciałbym sobie z wami ogarnąć fabryczkę. Jak się to robiło? Chwilę. Może ze stone'a. Okej, no to może potrzebujemy takich... No ze 4 tylko zrobimy. No to może się akurat tyle uda. I zrobimy sobie na przycisk w sumie. Chciałbym sobie ogarnąć automatyczną po prostu fabrykę wody chciałem powiedzieć. Fabrykę pszenicy. Znaczy nie taką automatyczną, że w 100%, tylko że będziemy musieli sobie klikać. Tylko. O, serio? Serio nie mam... Dobra, to stone'em się podsadzę. Dobra, tutaj są, mam nadzieję, że to w ogóle zadziała. Dobra, i tu już powinien być repeater. No, powiedzmy. Okej, no i teraz sprawdźmy. Chyba że nie w tą stronę. Aha. Czyli powinna tam być dźwignia. Jeśli dobrze mówię. Tu ogólnie ten teren sobie zrównałem. Zostawiłem sobie dirt. Oczywiście tu, no widzicie zresztą co zrobiłem. Nie chciałem was zanudzać takimi pierdółkami. Chciałem sobie tylko ogarnąć z wami mechanizm, tylko że teraz nie wiem, jak to zrobić, żeby z powrotem.
<laughs> To jest dosyć zabawne teraz. Shit. Może tak. Nie wiem, co to zmienia, ale może. O! Ej, działało przed chwilą. Czemu teraz nie działa? Aha. Okej, ale mam pomysł taki. Tylko że pomysł... Dobra, może tutaj się uda. Kiedyś się też z tym bawiłem i sobie rozlałem najpierw wodę i potem klikałem i sobie pszenicę wcześniej posiałem i wiecie, co się stało. <laughs> Z nasionami. Okej. Sprawdźmy coś takiego. Okej, świetnie. Świetnie to działa. Teraz sobie tylko to przesuńmy bardziej w prawo ten mechanizm, żebym mógł sobie tutaj normalnie funkcjonować i zrobić ścianki, bo nie chcę, żeby to było tak blisko tej pszenicy. Chcę sobie to w coś zabudować, bo pewnie w przyszłości będę chciał, żeby to było ładniejsze, wiadomo. Także zróbmy sobie to na razie takie, sami wiecie, lepszejsze. Okej, to teraz jedynie co potrzebujemy zrobić, to wodę tam porozlewać. Okej.
Ja bym sobie to jeszcze obudował, dlatego pójdziemy sobie... A jeszcze bym zasiał może to, co mam. Tu może będę pszenicę miał. A tu na prawo ziemniaczki na przykład. To będzie dobre. Mam nadzieję, że ta woda się będzie dobrze rozlewać. Na sam koniec jeszcze chcę dać hopery. Żeby one to ładnie wszystko zbierały. A można jeszcze trochę nasionek postawić. Okej. Dobra, i tak potrzebuję cobblestone'a. A właśnie, używałem też komend do teleportowania się, gdyż ponieważ, bo nie chciało mi się po prostu iść na piechotę. <laughs> Zrobimy sobie tu crafting. Zrobimy sobie tutaj ładnie tabliczkę. Teraz będzie noc, więc sobie musimy inaczej ogarnąć tabliczkę. O tu. Skrzynka podwójna tutaj. I hopper. Hop. Niepotrzebnie też robiłem tak dużo hopperów, teraz patrzę, ale one się przydadzą do innych farmek. Whatever. Nie mogę tego rozwalić. A właśnie. Bo ja na poprzedniej mapce jak grałem, Game Rule'a sobie takiego nie dałem. Game Rule. Game Rule, dobra, za chwilę. Game Rule. Do Entity Drops. Nie, to nie to. Random tick speed na 3, a ja ustawiłem sobie na 100 bodajże wtedy.
Albo 600 już nawet. O, widzicie? <laughs> Jak trzcina szybko urosła. To jest fajne, ale ja sobie ustawiłem na 100. Tak, bo tutaj jak widać, tylko dla potrzeb takich typowo, żeby po prostu nie marnować czasu, nie czekać na coś, aż urośnie. Pokażę wam to. Okej, trochę zaryzykowałem z tym cobblestone'em, nie powiem. Bo mogło to odebrać sygnał. Ale jak widać, działa wszystko. Jest pięknie. I by woda poleciała. Dobra, ale myślę, że tutaj już nie ma co czekać. Aha, jeszcze z tamtej strony by się przydało zrobić to samo. Hop. Skrzyneczka. Hopper. O mój Boże, cobblestone'a za mało. A, jak to będę musiał wyrównywać tutaj. Dobra, hop. Okej. Wielki test. To. O wow. <laughs> Fail. Aha, bo nie policzyłem, ja myślałem, że stąd się będzie rozlewać przecież. Aha, no tak. Shit. Dobra, hop, z powrotem. Tu musimy sobie poradzić takim po prostu ruchem.
No i to powinno nam pomóc naprawić tutaj wyrządzoną pomyłkę. Pięknie, ładnie. Jeszcze tylko tu. A, miałem nadzieję, że nie rozwalę tego. Okej. Tu w ogóle pod tą całą fabryką, znaczy farmą, sobie kopałem właśnie dirta. Temu to są takie dziury porobione, bo ja sobie po prostu brałem i wykopywałem stąd dirta, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, także tak się to ma. Zobaczymy zaraz jeszcze raz sobie wyrzucimy już tutaj prawidłowo, tak jak to powinno być, mam nadzieję. Po złej stronie sadzę, ale dobra. Ale oj tam. Tu chyba dam pół płytki, żeby się łatwiej chodziło, żeby nie trzeba było skakać po tym, bo skakanie to tutaj na pewno nie pomoże. Bo z motyką cały czas tu nie będę chodzić, prawda? Zobaczymy, czy wszystko działa. Najprawdopodobniej tak. To się kiedyś jeszcze wyrówna wszystko. Dobra, wiecie, zadajmy sobie tutaj na 700. Niech to urośnie szybko. Bo chcę wam to szybko pokazać i skończyć odcineczek z farmy. Także następna rzecz, co będziemy robić, to będzie farma trzciny, fabryka trzciny, tuż obok, a potem zajmiemy się fabryką krówek, także tak to będzie, fabryką krówek, farmą krówek, także tak to będzie wyglądało. Uwaga. Dokładnie, no i tutaj się zatrzymuję, bo te kratki, nie, to tutaj udupia praktycznie. Zapomniałem o tym. <laughs> Co to? Czy to co ja myślę?
Dwóch świni. Dwie świnie tam już są. Tak myślałem, że po prostu będą się tu... Będą się respić w tym portalu. Dobrze, że go zatrzymałem. 3! O, wy gnoje. Dobra, zresztą gnijcie sobie tam. Mi tam na was nie zależy. Yo. Okej. Jeszcze sobie naprawimy tą fabrykę. <laughs> Potrzebował kobla, także taki drobny przypał. Albo... Okej. Czyli zrobimy to tak, dobra. Okej, to teraz tylko to naprawić. I będzie spoko. Shit. Okej. Tu sobie pykniemy to. Serio. Na razie będę potrzebował pszenicy. Także sobie najpierw przenieśmy pszenicę. To tu na pewno nie należy. Okej. Widzę, że tutaj też trzeba będzie ścianę podwyższyć. A to na spokojnie.
Ja to wszystko ładnie obuduję. Tu zrobię te półpłytki, bo to koniecznie musi być zrobione. Wiecie, żeby po prostu nie skakać z jednej kratki, bo to jest ryzyko zniszczenia pola. A ja oczywiście sobie nie będę tutaj chodzić z motyką. Oczywiście <clears throat> pomyślę nad tym, czy jest coś takiego jak jakiś autofarming albo coś. I może by to jakoś automatycznie rosło. Albo po prostu jakiś mod, który umila i po prostu sadzi, nie wiem, na przykład motyką, dzięki motyce możemy sadzić, nie wiem, parę pól naraz. To było bardzo miłe. I ułatwiające rozgrywkę. Dobra, zobaczmy sobie to. Jeszcze na sam koniec odcinka. Czy to ładnie działa? Pyk. No i pięknie. Pięknie. Beautiful. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.